Witam serdecznie wszystkich widzów Tajemitów. Wyciągnięcie z głębin sieci informacji o przepowiedniach Edgara Cayce na nadchodzący czas oraz najbliższy rok 2025 zajęło nam trochę czasu, ale taka nasza praca. Szperaczy. Tak zwany śpiący prorok pozostawił po sobie m.in. 7 proroctw na przyszłe czasy. Czy nasza długość życia jako istot ludzkich zostanie wydłużona? Wiemy, że ludzie żyją obecnie dłużej niż w czasach Edgara Cayce, jednak jego odczyty zdają się wskazywać, że zdrowa ludzka długość życia trwałaby o wiele lat dłużej niż żyjemy obecnie. Biorąc pod uwagę Biblię, mamy zapewnienie, że Bóg ofiarował nam 120 lat ziemskiego życia, oczywiście zgodnego z Jego przykazaniami i w zgodzie z naturą. Jak bowiem czytamy w Księdze Rodzaju 6:3. Duch mój nie będzie walczył z człowiekiem na wieki, bo człowiek jest istotą cielesną. Wszakże dni jego będą trwały 120 lat. Cayce słusznie twierdzi, że teraz odkrywamy, iż od czasu, gdy to się stało, w ciele zaszło wiele zmian, wiele na dobre. Wiele organów i warunków wykazuje zmiany, które zaszły w wyniku naturalnych lub tak zwanych naturalnych warunków, w wyniku których ciało ulega skutkom wieku lub użytkowania w systemie. Wiele z tego można przezwyciężyć. Człowiek powinien żyć znacznie dłużej niż zwykle mu się daje i będzie żył, jak twierdzi prorok. Czy odkryjemy projekt samonapędzającej się maszyny perpetuum mobile? Być może, biorąc pod uwagę obecne skupienie na odnawialnych źródłach energii i oszczędzaniu energii, uda nam się zobaczyć spełnienie się tej kolejnej przepowiedni jeszcze za naszego życia. Będzie miał przed sobą silnik bezgazowy, bo mamy ciało i dociekliwy umysł, a także skojarzenia i warunki otaczające doskonałość silnika, który rozwinie moc w swoim własnym działaniu. Jak podano pomysły i plany, które zostały opracowane częściowo wzdłuż tych linii, które wyciągają więcej mocy, jak wytworzonej w kompresji w bębnie z przewodami wykonanymi w tych formach, które zbierają drgania z powietrza, gdy jest ono przetłaczane przez bęben, są, jak odkrywany, lepszym zastosowaniem wytworzonej energii, pisze Cayce. Czy ta maszyna jest taka sama, jaką przywiózł do Waszyngtonu Lindbergh? Nie. Tak jak tutaj maszyna działałaby w warunkach stacjonarnych, napędzając siły, nawet teraz w silnikach gazowych, ponieważ jak przetestowali inni, ma to więcej wspólnego z tym, co jest rzucane w powietrze i uzyskuje siłę napędową z tego źródła. Czy owa maszyna działałaby wiecznie, gdyby została udoskonalona?
Nie wiecznie, ale raz uruchomiona mogłaby być utrzymana w ruchu dzięki energii wytworzonej z jej własnego źródła. Inne maszyny jednak muszą mieć jakieś źródło napędu. Wśród jego wizji pojawia się również konflikt w Zatoce Perskiej. Jak pisał, jak wielu rozumie, w ziemskim przejawieniu się cyklu i czasu wiele się powtarza. W życiu grup zorganizowanych jako narody, jako ludy, wciąż można dostrzec wpływy tych wydarzeń. Jaki więc wpływ, pytacie, jest przyczyną tej wielkiej zmiany, której można się spodziewać? Moce światła i ciemności ścierają się od zarania kosmicznych dziejów. Wtedy znajdowano naród przeciwko narodowi, moce śmierci, zniszczenia, zniszczenia tego, co było i jest bliskie i drogie sercom tych, którzy w takiej czy innej formie ustanowili ideały i dzisiaj dzieje się to samo. Ten cykl jest stały i niezmienny i trwa od wieków. Jednak moce światła i ciemności nie podlegają kwestionowaniu, gdyż mogą być pomocną siłą w rękach jednostki. W tym okresie będą pojawiać się spory. Szukajcie ich w pobliżu cieśniny Davisa w próbach utrzymania tam otwartej linii życia do lądu. Szukajcie ich w Libii i Egipcie, w Ankarze i Syrii, przez cieśniny wokół tych obszarów nad Australią, na Oceanie Indyjskim i w Zatoce Perskiej, mówił Cayce. Czy ewoluuje nowa rasa pierwotna? Informacje Edgara Cayce sugerują, że świadomość ludzkości ewoluowała i rozszerzała się w czasie. Cayce stwierdził, że tę ekspansję świadomości można dostrzec w całej Biblii, od Księgi Rodzaju do Objawienia. Z perspektywy lektury następna wielka ewolucja byłaby związana z rozwojem tego, co Cayce nazwał piątą rasą korzeni. Zdarzenie ewolucyjne, które oznaczałoby nową erę i nowe zrozumienie relacji ludzkości z Bogiem. Kiedy 52-letni inżynier budowlany zapytał o tę rozszerzającą się świadomość w 1942 roku, Cayce skomentował, że każda jednostka musiała zasadniczo pracować nad rozwojem osobistej duszy, aby rezonować z tą nową świadomością. Spodziewasz się nowej rasy rdzennej? Co robisz, aby się do niej przygotować? Musisz przygotować jedzenie dla ich ciał, a także ich umysłów i ich rozwoju duchowego. 10 lat wcześniej, podczas odczytu Wielkiej Piramidy w Egipcie, Cayce zasugerował, że starożytna sala zapisów zostanie odkryta w czasie oznaczającym manifestację tego nowego poziomu świadomości. Czy w takim razie te trzy sale zapisów zostaną niebawem odkryte? A może już zostały? Według odczytów mieszkańcy Atlantydy zdali sobie sprawę, że ich cywilizacja ma zostać zniszczona. W rezultacie ukryli identyczne zapisy cywilizacji atlantyckiej na Bimini, w Egipcie i w Jukatanie. Liczne odczyty twierdzą, że ta sala zapisów zostanie niebawem odkryta.
Już w czasach Cayce'a była to intrygująca wiadomość, która rodziła szczegółowe pytania, co zawiera zapieczętowane pomieszczenie. Twierdzono, że będzie to zapis Atlantydy od początków okresów, w których duch przybrał formę lub rozpoczął zabudowę tej krainy, a także rozwój ludów w trakcie ich pobytu wraz z zapisem pierwszego zniszczenia i zmian, jakie miały miejsce w tej krainie. Pozycja ta leży w miejscu, w którym wraz ze wschodem słońca nad wodą linia cienia lub światła przebiega między łapami Sfinksa, który później został ustanowiony strażnikiem i do którego nie można wejść z łączących go komnat z łapą Sfinksa, prawą łapą, dopóki nie wypełni się czas, w którym zmiany muszą się uaktywnić w tej sferze doświadczenia człowieka. Od długiego czasu zastanawiano się, w której to piramidzie lub świątyni znajdują się zapisy wspomniane w odczytach przekazanych tym kanałem na Atlantydzie w kwietniu 1932 roku. Istnieje prawdopodobieństwo, że nigdy się tego nie dowiemy. Warto tutaj przytoczyć odkrycie w ciszy podziemnego miasta Ozyrysa, gdzie spotkano się z nieznaną technologią starożytnej energii. Prace w tajemnicy przed opinią publiczną trwały ponad 20 lat. Jednak poszukiwana świątynia, jak podano, została zniszczona w czasie, gdy doszło do ostatniego zniszczenia Atlantydy. Gdy zbliża się czas, w którym nastąpią zmiany, mogą nastąpić otwarcia tych trzech miejsc, w których zapisy będą prawdziwym skarbem wiedzy dla tych, którzy są wtajemniczeni w wiedzę o jedynym Bogu. Ale czy przekażą go ludziom? Świątynia Iltara powstanie ponownie. Otwarta zostanie również świątynia lub sala zapisów w Egipcie, a zapisy, które zostały umieszczone w sercu krainy Atlantydy, mogą być tam również znalezione, bowiem zostały tam zachowane dla tych, którzy należą do tej grupy. Jaki będzie kształt przyszłego świata w wizjach Edgara? Dekady przed tym, jak reszta świata zaczęła myśleć o ogromnym wpływie, jaki Chiny będą miały na arenie międzynarodowej, Edgar Cayce przewidział wielkie rzeczy dla Chin i ich mieszkańców. Pewnego razu Cayce powiedział grupie ludzi, że ostatecznie Chiny staną się kolebką chrześcijaństwa stosowanego w życiu ludzi. Sugeruje to, że osobiste stosowanie zasad duchowych stanie się dla Chińczyków najważniejsze. Cayce przestrzegał następnie, że zamanifestowanie się tego zajmie dużo czasu, ale że jest to przeznaczenie tego kraju. Tak, jest to odległe, jeśli chodzi o ludzkie liczenie czasu, ale to tylko dzień w sercu Boga. Jutro Chiny się obudzą, prorokował Edgar.
Przy innej okazji, gdy 36-letni wydawca książek zapytał o losy Chin w 1943 roku, tuż przed swoją podróżą do kraju, aby służyć jako misjonarz, Cayce obiecał niesamowite zmiany w tym kraju, które doprowadzą do większej demokracji i większej wolności religijnej. Zasugerował również, że szczyt cywilizacji ostatecznie przeniesie się z zachodu do narodu chińskiego. I oni będą postępować, ponieważ cywilizacja przesuwa się na zachód, twierdził Cayce. Czy nastąpi drugie przyjście Jezusa Chrystusa z Nazaretu? Odczyty Cayce'a miały wiele do powiedzenia na temat życia Jezusa Chrystusa z Nazaretu i obejmowały stracone lata, które nigdy nie zostały poruszone w Biblii. Ale Cayce mówił również o powrocie Jezusa i oto fragment na ten temat. Kiedyś jeden z dziennikarzy chrześcijańskich zapytał się proroka, co oznacza Dzień Pański, że jest bliski. Cayce powiedział, że jak obiecali prorocy i mędrcy starożytności, czas i połowa czasu wypełnił się i dopełnia w tym dniu i pokoleniu, i że wkrótce znów pojawi się na ziemi ten, przez którego wielu zostanie wezwanych do spotkania z tymi, którzy przygotowują drogę na jego dzień na ziemi. Pan zatem przyjdzie, tak jak widzieliście go idącego. Prognozy Edgara Cayce na rok 2025 mówią o tajemniczych, ruchomych piaskach i rodzącej się w ludziach nadziei. Śpiący prorok pozostawił po sobie ogromny zbiór odczytów zawierających proroctwa dotyczące przyszłości, chociaż nie przedstawił konkretnych przewidywań dotyczących daty na rok 2025 w taki sam sposób, jak robił to w przypadku innych wydarzeń. Interpretacja jego prac sugeruje potencjalne tematy i scenariusze istotne dla tego roku i nadchodzących lat. Analiza jego szerszych wypowiedzi na temat zmian społecznych, zmian środowiskowych i duchowych przebudzeń zapewnia przekonujące ramy do rozważenia, co może przynieść rok 2025 według wizji Cayce'a. I tu pojawiają się prognozy Cayce'ego dotyczące zmieniającej się dynamiki globalnej. Odczyty Cayce'a często wspominały o znaczących zmianach geopolitycznych oraz wzroście i upadku narodów. Przewidywał okresy wstrząsów i restrukturyzacji potęgi światowej, często związane z duchową i moralną ewolucją. Chociaż nie wskazał roku 2025 jako konkretnego roku kataklizmicznych zmian, trwające napięcia geopolityczne i podziały społeczne, które widzimy dzisiaj, są zgodne z jego szerszymi przewidywaniami okresu globalnej ponownej oceny i reorganizacji. Cayce przewidział okresy niepokojów społecznych i wstrząsów związanych z nierównościami ekonomicznymi i upadkiem moralnym. Wskazywał jednoznacznie, że upadek moralny będzie się pogłębiał aż do zezwierzęcenia człowieka.
Będą w to zaangażowane największe na świecie koncerny medialne, które na tym będą zarabiały krocie. Wyzwania 2025 roku, w tym niestabilność gospodarcza i polaryzacja społeczna, można postrzegać jako kontynuację tych przewidywanych trendów. W przepowiedniach na ten czas Cayce przewidział powstanie nowych światowych potęg. Nie określając konkretnych narodów, Cayce zasugerował pojawienie się nowych globalnych liderów i redystrybucję władzy. Obecne zmiany geopolityczne można interpretować jako wczesne stadia tej transformacji. Na tle tej transformacji pojawiają się zmiany środowiskowe i wizja, którą miał Cayce. Często podkreślał wzajemne powiązania ludzkości i natury, ostrzegając przed konsekwencjami środowiskowymi wynikającymi z działań człowieka. Nie przedstawił dokładnej osi czasu, ale jego przewidywania dotyczące klęsk żywiołowych i zmian klimatycznych są niewątpliwie istotne w 2025 roku i później. Cayce przewidział wzrost liczby trzęsień ziemi, powodzi i innych klęsk żywiołowych, odzwierciedlając nierównowagę energii Ziemi. Rosnąca częstotliwość i intensywność ekstremalnych zjawisk pogodowych w ostatnich latach wydaje się korelować z tą prognozą. Człowiek dzięki nauce zaczął bawić się elementami, które są własnością natury i jej tylko i wyłącznie podlegają. Urządzenia radiowe do zmian pogody oraz broń skalarna to cios zadany ludzkości przez samą ludzkość. Cayce podkreślił znaczenie poszanowania i ochrony środowiska. Jego ostrzeżenia dotyczące konsekwencji zaniedbań środowiskowych głęboko rezonują w kontekście bieżących dyskusji na temat zmian klimatycznych. Cayce wiedział, co musimy zrobić jako istoty, które muszą iść w kierunku rozwoju duchowego. Mówił o przebudzeniu duchowym i drodze naprzód. Odczyty Cayce'ego mocno podkreślały rozwój duchowy i znaczenie indywidualnej świadomości w kształtowaniu przyszłości. Przewidział okres rosnącej świadomości duchowej i globalną zmianę w kierunku bardziej holistycznego zrozumienia życia. Zwiększone poszukiwania duchowe. Prognozy Cayce'a sugerują również rosnące zainteresowanie duchowością i alternatywnymi metodami leczenia. Stąd taka wściekłość koncernów medycznych na homeopatów, zielarzy, naturopatów i ludzi, którzy z powołania boskiego mają dar leczenia ludzi poprzez naturę.
To czas, w którym ludzie poszukują głębszego znaczenia i połączenia. Ten trend jest już widoczny w rosnącej popularności praktyk uważności, jogi i innych duchowych dążeń, które stoją naprzeciw teoriom naukowym, mającym wsparcie wśród polityków i rządów na całym świecie. Cayce podkreślił znaczenie osobistej odpowiedzialności w tworzeniu lepszej przyszłości. Wierzył, że indywidualne wybory i działania zbiorowo wpływają na wydarzenia globalne. Należy tutaj pamiętać, że odczyty Cayce'a są otwarte na interpretację. Jego proroctwa nie były precyzyjnymi przewidywaniami konkretnych wydarzeń, ale raczej szerszymi zarysami potencjalnych przemian społecznych i duchowych. Wyzwania roku 2025, od niestabilności geopolitycznej po obawy dotyczące środowiska, można postrzegać jako okazję do globalnej współpracy i rozwoju osobistego, odzwierciedlając nacisk Cayce'a na zbiorową odpowiedzialność i duchową ewolucję. Spotykając na drodze swojego życia przepowiednie Cayce'a, ludzie zadają szereg różnych pytań. Czy Edgar Cayce przewidział konkretne katastrofalne wydarzenia na rok 2025? Otóż nie. Cayce nie przedstawił precyzyjnych przewidywań związanych z konkretną datą, taką jak rok 2025. Jego odczyty malują szerszy obraz zmian społecznych i środowiskowych. Jak dokładne były poprzednie przewidywania Cayce'a? Dokładność przewidywań Cayce'a pozostaje przedmiotem trwającej debaty. Niektóre z jego proroctw najwyraźniej się spełniły, podczas gdy inne pozostają niejednoznaczne lub niespełnione. Dlaczego tak się dzieje? Otóż prorocy mają możliwość wglądu do świata kwantowego, gdzie nie istnieje czas w formie fizycznej, a wydarzenia przenikają się między sobą zarówno przeszłe, przyszłe i teraźniejsze. To jeden wielki kocioł wydarzeń. To wszystko trwa w jednej chwili, dlatego prorocy posiadają dar przefiltrowania tych wydarzeń do czasu ich otaczającego tutaj, na Ziemi. Często są one efektem niezaburzonych, ciągłych linii czasu, ale kiedy się te linie zaburzy, spełnienie proroctwa może się odwlec w czasie lub zmienić formę. Odczyty Cayce'a często używały języka symbolicznego i wymagały ostrożnej interpretacji. Ważne jest, aby podchodzić do nich z otwartym umysłem i rozważyć ich szersze tematy i implikacje. Nie wolno się dać zwieść bzdurnymi tytułami Edgar Cayce i jego tragiczne proroctwa na rok 2025.
Nigdy takich nie było. Konkludując, chociaż Edgar Cayce nie przedstawił konkretnych prognoz na rok 2025, jego obszerne lektury oferują ramy do zrozumienia potencjalnych wyzwań i możliwości tego przełomowego roku. Skupiając się na tematach globalnej transformacji, odpowiedzialności za środowisko i rozwój duchowy, możemy wyciągnąć znaczące wnioski z jego prac i podejść do przyszłości z odnowionym poczuciem celu i zbiorowej odpowiedzialności za naszą przyszłość. Niezależnie od tego, czy się wierzy w jego proroctwa, czy też nie, przesłanie Cayce'a dotyczące indywidualnej i zbiorowej odpowiedzialności wybrzmiewa potężnie w kontekście wyzwań, przed którymi stoi dzisiaj świat. Jego praca służy jako przypomnienie, że przyszłość nie jest z góry ustalona, ale raczej kształtowana przez nasze wybory, których dokonujemy indywidualnie i zbiorowo każdego dnia.